Kochani!
Drodzy rodacy!
Kochani! Jako imperatorka! Nie mam takim skarżącym głosem. Już mam nagrane?
Jadę jak nad morzem. O, teraz super.
No.
Za wyjątkiem tej flagi, <laughs> zaraz urwie.
Co, z, z tą flagą? Czekają właśnie na ciebie. No i widzisz, ja to mam właśnie na ciebie. Ja się boję, że ci, wiesz, ten mikrofon będzie... A!
Dzień jak co dzień, robota.
Przyjedź, obejrzyj i poznaj walory naszej inwestycji.
Dobra.
Szukasz własnego miejsca. Spoko. Już dwudziestego ósmego czerwca o godzinie... Startujemy o godzinie jedenastej. Już dwudziestego ósmego czerwca zapraszamy na dzień otwarty. Startujemy o godzinie jedenastej. Przyjedź, obejrzyj i poznaj walory naszej inwestycji. Do zobaczenia. A już wlazł. To są te domy w zabudowie bliźniaczej. <laughs> Do zobaczenia.
Super było teraz.
Dzień otwarty. Zapraszamy.